Taka wiadomość już oficjalna dotycząca mojej osoby. Kilka dni temu na spotkaniu trochę o tym wspomniałem, ale teraz to już jest pewne. Ta sprawa odnośnie zameldowania mojej osoby tutaj na czas właśnie taki zameldowanie czasowe została potwierdzona przez wojewodę śląskiego. Wcześniej była potwierdzona przez burmistrza Żarek, więc te wszystkie naciski ze strony księdza arcybiskupa i kurii zostały oddalone i okazuje się, że były bezpodstawne, niezgodne z prawem państwowym, a prawo nawet państwowe stanęło tutaj po mojej stronie i uznało, że to zameldowanie moje jest właśnie zgodne z prawem. Mogę tutaj e, dalej być zameldowany, mieszkać. Więc tutaj widać, że nawet właśnie to prawo ludzkie zwyciężyło, ale zwyciężyło też prawo Boże, prawda po prostu. E, a ci, którzy właśnie tak walczą, którzy e, szkodzą, no niestety zostali upokorzeni tutaj, bo się spodziewali, że jak będą naciskać, e, to, to właśnie stanie się tak, jak oni chcą. Więc ja za to Panu Bogu też dziękuję, bo to również jest taki znak, że sprawiedliwość ostatecznie zwycięża. Nie tylko tutaj, ale kiedyś tam w wieczności przed Bogiem, kiedy staniemy wszyscy. I też trzeba się modlić, bo niektórzy piszą odnośnie księdza arcybiskupa, kurii. Trzeba się modlić za nich, bo rzeczywiście oni coraz bardziej pokazują, w jakim bardzo złym stanie są, duchowym, moralnym. I trzeba im przebaczać, ale też trzeba się bronić przed tym, co czynią, bo co czynią, po prostu widać, jest niezgodne z prawem i tym państwowym, i tym przede wszystkim duchowym, moralnym, kościelnym. Więc dziękuję wszystkim, którzy też wspierają nas, również wspierają mnie w tym czasie. I widzimy, że będziemy odnosić takie duchowe zwycięstwa. Dzięki przede wszystkim niepokalanemu sercu Maryi, że Matka Boża jest z nami, pokazuje nam, że to dzieło ona chroni osobiście, okryła nas swoim płaszczem i zawsze będziemy bezpieczni w jej niepokalanym sercu. A teraz przyjmijmy błogosławieństwo, abyśmy nieśli Chrystusa wszystkim. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.